W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Od zarozumiałości wybaw nas, Maryjo. Od nienawiści wybaw nas, Maryjo. Od złośliwości wybaw nas, Maryjo. Od nikczemności wybaw nas, Maryjo. Od kłamstwa wybaw nas, Maryjo. Od obłudy wybaw nas, Maryjo. Od pychy wybaw nas, Maryjo. Od podłości wybaw nas, Maryjo. Od pijaństwa wybaw nas, Maryjo. Od lekkiego życia wybaw nas, Maryjo. Od łakomstwa wybaw nas, Maryjo. Od lenistwa wybaw nas, Maryjo. Od obojętności wybaw nas, Maryjo. Od plotkowania wybaw nas, Maryjo. Od oczerniania innych wybaw nas, Maryjo. Od wiary w bożki wybaw nas, Maryjo. Od smutku wybaw nas, Maryjo. Od braku wiary w lepsze jutro wybaw nas, Maryjo. Od beznadziei wybaw nas, Maryjo. Od narzekania na los wybaw nas, Maryjo. Od złorzeczenia wybaw nas, Maryjo. Matko Syna Bożego i moja najmilsza Matko, przyjmij mą modlitwę. Amen.